Czołem zwierzaki, witam w kolejnej mapce z Portala dwójki. Jak zwykle ze mną jest Kemot.
Cześć, to znowu my.
Tak, który tym razem zwalił na mnie nie tylko przywitanie, ale również wybieranie mapek, wobec czego mapy były wybierane przeze mnie.
Uuu. E, ty to mapę wybrałaś, tak?
Tak. Już się boję.
Ech. Wiesz co ci powiem?
Co?
Taka szkoda, że ja tą mapę przeszedłem. <laughs> A, ale nie pamiętam, bo to już dawno było.
Pięknie. No to jak nie pamiętasz, to wszystko jest git, jest majonez.
Także... E, tak, to tutaj w takim razie lecisz.
Aha.
Tu, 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 tu.
Bi, bi, bi. A tu coś się otworzyło, okej.
Tu, tu, tu. I lecisz. I teraz tam idź się na przechadzkę i zobacz, co tam jest.
Okay. O.
Eee, tutaj z tym...
O, matko.
Nie, to nie jest takie trudne. <laughs> Z tego co pamiętam, nie była aż jakoś specjalnie trudna. Także damy radę. Eee, tylko pytanie. Tu masz na te... Eee, e, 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 e. Tam do góry da się coś...
Jak się tam dostać?
Hmm.
Tutaj na razie nic nie zrobię. Bo tutaj pewnie trzeba będzie to kliknąć.
Tak, ale to tutaj od dołu będziesz lecieć.
No.
Tu polecisz i tam sobie bzium bzium.
I pewnie dopiero wtedy coś będzie można tutaj zrobić.
Mhm.
Tak mi się wydaje.
Tylko moje pytanie konkursowe brzmi, jak się dostać na drugą stronę, bo już... Weź stań tu teraz, ja se skoczę do góry.
Ależ proszę cię bardzo. Miłego lotu.
Dziękuję. Dreamlinery pozdrawiają. Mm, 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 mm. Cholercia, jak to szło?
A, widzisz. Kemot, Kemot, jesteś tam na górze, prawda?
No. To co byś chciała?
To teraz tak. E...
Aha, tak, dobrze, już wiem. <laughs> Tak, o to chodzi.
A nie, przepraszam.
Tylko ustaw trochę prościej go. Dobra, już lecę. Eee.
Nie trafisz, czy trafiłeś?
Trafiłem. Ale, ale to jest czasówka.
Trafiłeś. Gites. O, fuck.
Więc ty musisz zmienić mi, żebym ja przeleciał tam. Tak, o to chodzi.
Tak, tak.
Stawaj tu jeszcze raz.
Mhm. Ale przynajmniej mamy już jakiś postęp.
Tak, tak. To nie jest trudna mapa. Poradzisz sobie tam?
Powinnam sobie poradzić.
Hope so. Ale nie.
O, fuck, nie te, nie to przejście.
Nie.
Pomyliłam portale.
No. To stój.
Debil ze mnie. Tak sobie ubzdrałam coś z żółtym, coś z żółtym i kurde, yy, derp.
Aha, nie, tu muszę iść. Jezus, ja też mam derpa strasznego. Derpie, opuść nas.
Poczy... Dobra.
Dobrze. Okej, i teraz, teraz, teraz... Um...
Masz różne rzeczy, na przykład masz tutaj przycisk.
Czekaj, bo ja chyba... Tak, o to chodzi.
O, widzisz, tak.
Ty musisz teraz stanąć tu. Żebym ja mógł...
Łapaj kostkę.
Hono tu. I teraz weź sobie ją. Yy, I muszę wrócić z powrotem. Teraz ty wstawiasz to tu. Na to. Na to to.
W sensie kosteczkę tu postawić.
Tak, tak, tak. I lecimy o...
Okej.
Chociaż znowu ja muszę się dostać tam z powrotem, wiesz? Więc ja lecę znowu. Mnie tam wprowadź ładnie, będę ci wdzięczny. I teraz ja będę musiał ciebie przeprowadzić. Także ty lecisz do góry. Nie wiem, czy na czuja będę te portale dawał.
Nie powinno być większego problemu.
Tylko poczekaj, jeszcze nie leć.
Ups, gdzie ja lezę?
E... Mm, ja potrzebuję który zmienić. Jasny, nie? Tak, dobra.
Tak, jasny, montujesz tam potem.
Aha. To lecisz. Nie, za wcześnie.
A, nie trafiłam!
To again. Przesunąć ten portal?
Tak, ten ciemny niebieski wypadałoby lekko przesunąć, bo ja nie mogę trafić tam.
Nie wiem, czy dobrze, bo nie mam czuja z tej odległości.
Eee, lecę. Eee, nie mogę tam, ten, nie sięgam.
E, czyli w którą stronę muszę go przesunąć? Wyląduj i mów.
Troszeczkę bliżej tego jasnego.
Eee,
Kurde, nie mogę trafić w ten. Co do diabła?
czekaj.
Ta au.
O, u.
Oberwałam ścianą.
No bo to jest ciężko, wiesz, wy, wycelować z tego, tego.
Poczekaj, muszę skoczyć tamten, bo straciłam wysokość.
Jeszcze raz do góry. Mhm. Czaję, czaję.
O już.
Dobra.
Jej!
Okej, udało się. To teraz lecisz tam do środka.
Tylko że tutaj powinna być kosteczka, a my nie mamy.
Tam.
Okej.
Tu coś będzie. I co tu jest?
Okay. Mm-hmm, Pięknie. Wiesz co?
Mm, ja wiem, co trzeba zrobić.
Poczekaj, stój sobie tutaj.
Postaw tam portal w środku.
No właśnie o to chodzi, że chcę postawić portal.
Jakiś. No, no. Do, do góry, do góry, do góry jak najwyżej.
A, o to ci chodzi.
I lecisz tymi schod tutaj, tym.
Okej.
I w sumie ja... No, lecisz. Tylko to pamiętaj, że to masz żółty. Ja na razie... Yy, no i teraz ty idziesz tam do góry sobie.
Tak, tu i sobie ustawiasz na dole czerwony. I skaczesz.
Okej. Sounds legit. I bąk.
Bzium. I teraz mamy laser. Laser show. A my potrzebujemy, proszę państwa... Hmm, hmm, hmm.
Kosteczkę. Musimy kosteczkę stamtąd zabrać.
True that.
Czyli... Muszę się...
Weź ten czerwony ustaw na ten... Na laser. Znaczy żółty, przepraszam, żółty tam. I teraz wyjdź sobie stąd. Eee, I, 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 I. Hmm, hmm, hmm.
Laser świeci.
Dobra, ja też chyba mogę tam przejść, takie mam wrażenie.
I teraz tak, gdzie my tam mamy ten laser umieścić? Ja to wezmę, a ty musisz stanąć.
Aha, tam do góry trzeba z tym iść, masz rację.
Bo ja coś tak kojarzę, że tam było dużo miejsc, w których...
Tak, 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 tak.
No. Tylko ja tutaj, czy ja tutaj mam miejsce na postawienie portalu? No nie mam.
Tu musisz iść. Ja wiem, pójdź, zostaw kostkę tu i cofnij się. Do samego, zejdź tu na dół najlepiej. I laser musisz sobie wprowadzić, no zejdź tu, zejdź, zejdź. I laser se tu wprowadź. Tam. Tam do góry ci pójdzie przez tą tą.
A racja. Yy, czerwony.
Czerwony. I leci z powrotem.
Ale kombinujemy, kurczę, prawie że profesjonalnie.
Bo już tą mapę znam, dlatego dobrze mi idzie. Już przy kolejnej nie będzie kolorowo. I teraz tam... Teraz ja muszę przyjść do ciebie, tylko potrzebujemy jeszcze jedną kostkę.
Poczekaj, bo ja patrzę. Aha, taka para butów.
To jest takie przejście. To... O właśnie, zrób to, co... Tak, dobrze, dobrze. Musisz to podtrzymać. Bo ja będę mieć kostkę teraz.
O, super.
I teraz ja idę do ciebie i już wiem, o co chodzi. Już możesz teraz puścić.
Okej.
Okej. I teraz będzie prawdziwa kooperacja level hard.
Czy ja wiem, czy hard?
Tak, to będzie hard, uwierzysz.
Znaczy tam na pewno będzie hard.
I teraz tam. Tylko zobacz, o co chodzi tu.
Ta, widzę, widzę.
Ale zobacz teraz jeszcze raz. Jak sobie namierzysz po ten.
No.
Widzisz?
Tak. Będę musiała...
Musisz w pewnym momencie puścić.
Dobra, idź.
Tylko w lewą stronę prze przesuwaj laser, nie? Żebyś mnie nie potrąciła.
Wiem, wiem. Skok. Skocz.
Aaaa! Dobrze. <laughs> To było... No, to te...
Kulka, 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 łap kulkę.
Jezu, ja się wystraszyłem, nie rób tak. No.
Poczekaj.
Up!
<laughs> Mogłeś powiedzieć, że skok. <laughs>
Powiem ci, że ja przez przypadek trafiłam tym laserem w ten.
No spoko. To wiesz, to mów potem skok w razie co. Jeszcze raz.
Okej. To trochę nie wyszło tak, jak było planowane.
No troszeczkę. Dawaj. Mhm.
Okej. Yy, p, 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 p.
No jakbyś po mnie przejechała, byś nic nie stało. No.
Trzy, dwa, jeden, skok.
Dobrze. Kółko, chodź. Chodź kółko i, i licz.
I teraz tak. Trzy, dwa, jeden, skok. Ło! Za daleko się przesunęłam. Ja pierniczę.
Bu, bu. Dobra, do trzech razy sztuka.
Mam nadzieję, że tym razem pójdzie dobrze. Nie, bo po prostu za daleko się przesunęłam, wiesz.
No czaję.
Za mocny klik. Ja muszę sobie po prostu zrobić, wiesz, promień lasera wcześniej i po prostu się przesunąć.
Już lecę.
W sensie nie tak, jak to robiłam do tej pory. Okej. Trzy, dwa, jeden, skok. Dobra. Trzy, yy, tak. I teraz tak.
Uwaga, trzymam kciuki.
Trzy, dwa, jeden, skok.
Dobrze. I teraz tu.
Tak.
Teraz już z górki.
Tak. Teraz już połowa sukcesu za nami.
Okej.
Super.
Fiu, fiu. To teraz chyba na dół z tym łatajstwem.
Uff. <laughs> Bo tam gdzieś było miejsce na kulkę, kojarzę chyba.
Tak, tam jest na końcu.
Tak, tak jest.
Tylko trzeba pilnować jej, żeby się nie pokulała.
No więc...
Eee, wiesz co, będzie trzeba lecieć z tym na drugą stronę.
Ta.
Nie, to w sumie to trzeba przerzucić.
Po co przerzucić?
Bo to...
Ty możesz polecieć.
Bo musisz... Ale musisz... Albo nie, czy... Nie, tak się nie da zrobić. Nie, bo to trzeba wdusić tutaj to jeszcze najpierw. A jak masz kostkę, to nie wrzuć, to nie wdusisz.
No. A czy da się ją złapać po drodze?
No, chyba tak, ale... Ona się sama ci zarzuci, wiesz?
Bo popatrz.
O to, to jest ten problem. Ej, nie, wa...
Jak...
Yy, tak, wrzuć je tam. Do portala tu.
<laughs> Dobra, to było, to było aż zbyt proste. Eee, Okej. Teraz niech to tam wleci. Eee, czy ja tam wejdę? Dobra, jestem. Ty też tu chodź.
Y.
Lol, dobra, nie trzeba niczym latać. I teraz ja wychodzę, a ty przenosisz kostki.
I, i, i. Muszę się schylić.
I kółko do mnie. I przenosisz, i ustawiasz. I jesteśmy urządzeni.
Jakoś.
Chyba.
Nie wiem, co to zrobiło, ale zaraz się przekonamy.
To czemu są dwie kostki wymagane? Nie, chyba.
Nie wiem, zaraz się przekonamy.
Nie, tam jest jeszcze jedno miejsce, dobra. Wszystko w najlepszym porządku.
Więc tak, po pierwsze.
Raz i dwa.
I teraz testowo.
Jo, dziękujemy.
O, jak miło.
Proszę.
No po prostu na propsach to przeszliśmy.
No, bo znałem mapę. Za pierwszym razem szło nam, tak, bo to z Neskotem grałem, to trzydzieści minut jakieś, wiesz?
Ale powiem ci, że yy, wiele rzeczy tutaj sama zauważyłam, więc...
Nie była trudna.
No, na szczęście.
Jeps.
Ale przyjemna mapka, taka odstresowująca na pewno.
No, zaraz się zacznie, z grubej rury. <laughs>
Tak, teraz będzie śmiesznie.
No, także na dzisiaj wam dziękuję, mam nadzieję, że wam się podobało i do usłyszenia następnym razem.
Tak jest. Do zobaczenia. Cześć.
Pa, pa.